Witam. W tym zadaniu pokażę, do czego można używać funkcji nie. Używa jej się do zamiany prawdy na fałsz i do zamiany fałszu na prawdę. W jakich sytuacjach konkretnie, to zaraz zobaczymy. Tutaj mamy podane informacje o trzech projektach. Mamy datę rozpoczęcia projektu, zakończenia, informacje, ile czasu w dniach przewidywano na taki projekt. Naszym zadaniem jest sprawdzić, czy projekt zakończono w terminie. Czyli czy różnica między datą zakończenia a datą rozpoczęcia jest mniejsza od przewidywanego czasu na projekt. Tak jak widać, w pierwszym przypadku jest większa, czyli nie zmieszczono się w terminie. Później jest OK i za trzecim razem też jest OK. Czyli wprowadzam funkcję jeżeli, żeby zapisać formułę, która będzie sprawdzać, czy czas trwania projektu jest mniejszy lub równy ilości dni przewidywanych na ten projekt. Jeżeli tak, no to zapisuję tak, że zmieszczono się w terminie, w przeciwnym razie zapisuję nie. Czyli widać, że pierwszy projekt nie zakończył się w terminie, no bo pytanie jest, czy zakończono w terminie, dwa następne tak. Gdzie tutaj użyć funkcji nie? Otóż funkcji nie no można użyć wszędzie tam, gdzie mamy prawdę albo fałsz, żeby zamienić tę wartość na odwrotną. Czyli prawda albo fałsz jest zwracana przez to wyrażenie. Czyli przez sprawdzenie, czy długość projektu jest mniejsza, równa przewidywanemu czasowi projektu. Mogę więc tutaj zapisać funkcję nie, która obejmie właśnie to wyrażenie. I wtedy ta wartość logiczna, czyli ta prawda lub ten fałsz, zostanie zamieniona na przeciwną. Nacisnę Enter i teraz tam, gdzie było nie, teraz jest tak i na odwrót. I mogę wtedy zapytać, czy projekt przekroczył termin. Czyli krótko mówiąc, funkcja nie służy do tego, żeby pewne warunki zamieniać na przeciwne. Czemu w ten sposób? Nie łatwiej by było na przykład tej funkcji, jeżeli zamienić chociażby tych znaków albo pozycję słowa tak i nie. W tym zadaniu pewnie tak, ale chodzi o to, że jeżeli tworzysz jakąś skomplikowaną formułę, skomplikowane warunki, nad którymi no, było trzeba spędzić dużo czasu i ten warunek składa się z kilku funkcji, to często nie tak łatwo jest zamienić ten warunek na przeciwny. No i w takiej sytuacji bardzo pomocna jest funkcja nie, którą się dostawia, która obejmuje całość tego twojego warunku i zawsze zamienia ten warunek, czyli tą prawdę albo fałsz na wartość przeciwną. Dziękuję.